Energooszczędne, estetyczne i ekologiczne budynki przedszkola, hal sportowych, Pałacu Młodzieży i urzędu to efekt kompleksowej modernizacji obiektów użyteczności publicznej prowadzonej w Tarnowie. Dzięki dociepleniu ścian i dachów, modernizacji lub wymianie instalacji ciepłowniczych na systemy przyjazne dla środowiska, wymianę oświetlenia na energooszczędne, budynki są mniej energochłonne.
W ciągu ostatnich 2 lat, bo remont był podzielony na dwie części, dwa etapy, trwał remont, termomodernizacja. Pan dyrektor tutaj już nam powiedział, jest zrobiona piękna elewacja, zresztą widzieliśmy, kolorowa, zachęcająca dzieciaki do przychodzenia do nas. Została wykonana wymiana okien, zostały założone nowe kaloryfery, nowe centralne ogrzewanie. Już widzimy, że są efekty, jeśli chodzi o wysokość rachunków. Zostały wykonane docieplenie parteru, założone nowe podłogi, nowe parkiety, nowa instalacja elektryczna, łącznie z nowym oświetleniem i z oświetleniem awaryjnym, żeby było już zgodne od strony PPOŻ. No i wizerunek przedszkola jest zupełnie inny i z zewnątrz, i wewnątrz.
Prace modernizacyjne objęły 5 obiektów użyteczności publicznej, w tym przedszkola, dwie hale sportowe, Pałac Młodzieży, a także budynek Urzędu Miasta Tarnowa.
Termomodernizacja to także takie wyróżnienie, że nasza poradnia zyska w wyglądzie, nie tylko w tym, że będzie budynek ocieplony i to będzie zysk ekonomiczny dla miasta. U nas termomodernizacja wygląda tak, że prace zewnętrzne i prace w budynku gospodarczym to coś, co nie dezorganizuje pracy. Krótka dezorganizacja pracy poradni to naprawdę bardzo krótki czas. Akurat w tym momencie trwają prace wewnątrz budynku, czyli sieć ciepłownicza, wymiana kaloryferów. Mamy też ocieplenie zewnętrzne budynku, strop drewniany jest ocieplany, już jest po tej czynności i fotowoltaikach.
Prace kosztować będą ponad 7 milionów złotych. Blisko 4 miliony złotych pochodzą z dofinansowania z Funduszy Europejskiego Obszaru Gospodarczego.